We wrześniu na antenie telewizji Polsat zagości niezwykły program, w którym dorosłe dzieci szukają miłości dla swoich rodziców singli. A to wszystkie pod okiem doskonale znanej Kasi Cichopek, która powraca do Polsatu. Poznajcie szczegóły programu „Moja mama i twój tata”. Spis treści, o czym jest program „Moja mama i twój tata”, Love Island, dla dojrzałych. Katarzyna Cichopek w nowej roli, o czym jest program „Moja mama i twój tata”? Moja mama i twój tata to program randkowy, w którym bohaterami są dojrzali single po przejściach, poszukujący miłości. Każde z nich ma inne doświadczenia życiowe i inną historię. Rodzice będą szukać miłości z pomocą tych, którzy znają ich najlepiej, własnych dzieci. Love Island dla dojrzałych, dorośli zamieszkają w mazurskiej willi, całkowicie odcięci od świata zewnętrznego. Zdecydują się, aby przez kilka tygodni poznawać i odkrywać siebie nawzajem, budować relacje i zaskakiwać w zupełnie nowych okolicznościach. Uczestnicy programu to doświadczeni przez życie 40 i 50-latkowie, których historie staną się bliskie niejednemu widzowi. Moja mama i twój tata to także program o pięknych emocjach, relacjach z najbliższymi, ale także o trudach codzienności. Dzieci zamieszkają w drugim domu, w którym na bieżąco będą śledzić i komentować poczynania rodziców. To one będą miały największy wpływ na życie swoich matek i ojców. Wreszcie, inaczej niż w życiu, to dzieci ostatecznie dadzą akcept rodzącym się uczuciom. Bo, jak mówi jeden z uczestników, w życiu wszystko łatwiejsze jest we dwoje. Zarówno szukanie miłości, jak i rozłąka z najbliższymi będzie testem dla relacji, jaką stworzyli rodzice ze swoimi dziećmi. Katarzyna Cichopek w nowej roli, program poprowadzi Katarzyna Cichopek, której wybór na prowadzącą nie jest przypadkowy. Empatyczna, obdarzona niezwykłym darem słuchania i rozumienia ludzi dziennikarka, psycholożka, matka i partnerka, która będzie czuwała nad losami mieszkańców mazurskich willi.
Kasia Cichopek razem z uczestnikami nowego reality, „Moja mama i twój tata”, zawładną sercami Polaków tej jesieni.